Witam w odcinku numer pięćdziesiąt pięć i misja Think about Future, czyli myśl o przyszłości. To można przetłumaczyć. No i dobrze, jak zwykle na początek muszę się trochę rozejrzeć. Od czego muszę zacząć? Tu są jakieś spinki, tam jakaś spinka jedna zablokowana, mnóstwo dyskietek, tutaj jakieś takie kolumny utworzone ze spinek, wszystkie przyblokowane. No i dużo dyskietek pomarańczowych, tutaj jakąś żółtą też widziałem na dole. I trzeba chyba ich użyć do tego, żeby się dostać do tych wszystkich spinek. Ile mamy tych dyskietek? Bo jeszcze tam widzę, jakby mamy tą część pomieszczenia po lewej stronie, w której teraz jestem, i tam jest po prawej, i do niej się trzeba dostać, detonując wszystkie tamte pomarańczowe dyskietki. Czyli trzeba zrobić taką jakby reakcję łańcuchową. Czyli zostaje nam jedna żółta, pomarańczowa, to mamy dwie, cztery dyskietki mamy. No i cztery te kolumny spinek właśnie. Ja może sobie zacznę od zrobienia tej reakcji łańcuchowej, to jest akurat bardzo łatwe. Po prostu dosuwam tutaj jedno pole, zjadam, przepycham tam dyskietkę i szybko uciekam. I już sobie robię teraz całkowity dostęp do tej prawej części pomieszczenia. Hmm, no ale co dalej z tym zrobić? Mamy żółtą dyskietkę, mamy jakąś pomarańczową. Można by na przykład użyć dyskietki żółtej do tego, żeby przepchnąć ją tu w górę. Tej dyskietki pomarańczowej użyć do tego, żeby się dostać do tej spinki. No i to chyba byłby dobry pomysł, ale najpierw zobaczę co tu. Bo tą dyskietkę mogę przepchnąć tylko w prawo. I w sumie jednocześnie muszę nią sobie zapewnić dostęp do tych dwóch kolumn spinek, a do tej prawej się nie dostanę, czyli coś jest nie tak jednak. W sumie tam najbardziej po prawej kolumnę spinek można zostawić dla tej dyskietki drugiej pomarańczowej. Tą by przepchnąć tu, ale jest jedno za nisko, więc można podłożyć tą dyskietkę pomarańczową, a żółtej użyć do dostania się do tej spinki. Okej, ja na razie tą dyskietkę trochę przepchnę, żeby jakaś spinka na nią nie spadła i nie wybuchła. Bo z żółtymi to jest tak, że jak kamień spadnie, nic się nie dzieje, ale jak spadnie spinka, no to niestety właśnie wybuchają. Na razie tamto sobie zostawię. Yy, czyli tak, podkładam tą pomarańczową dyskietkę tutaj.
Na nią zrzucam drugą pomarańczową dyskietkę. I powinienem sobie do dwóch tych kolumn spinek zrobić miejsce naraz. Bo jakbym tylko zrzucił tam dyskietkę, przepychając ją w prawo, to byłoby za nisko i bym się dostał tylko do tej lewej kolumny. A takim sposobem mogłem się dostać do dwóch naraz. I teraz y, zrobię sobie jeszcze z tą drugą dyskietką. Zjem sobie te spinki. Mam nadzieję, że żadna <clears throat> z nich nie spadnie na tą żółtą dyskietkę, ale chyba nie. Jest wystarczająco wysoko i daleko. No i teraz się pojawia kolejny problem. Mianowicie, gdzie jest detonator? Czy on byłby gdzieś tam po prawej stronie? Aha, jest tu. Czyli muszę <clears throat> któryś rząd tych kulek zrzucić. Jedną po drugiej. No to możemy ten na przykład. Aby tych wszystkich kulek nie zrzucać, to trzeba po prostu jedną po drugiej. Z tym, że ich tutaj jest dosyć dużo, niestety. Nie wiem, czy wszystkie się zmieszczą, przepychając je w lewo. Trzeba będzie chyba niektóre w prawo też przepchnąć. Na szczęście tam jest bardzo dużo miejsca. Ja już na wypadek to zrobię. Przepchnę trochę w prawo tych kulek. Mam nadzieję, że to nie zaszkodzi w późniejszej części misji, no ale raczej nie powinno. I jeszcze trzy kulki chyba. Mogę tą przepchnąć jeszcze w prawo, a na dwie kolejne po lewej stronie będzie miejsce, czyli nie muszę już się bawić w przepychanie w prawą stronę. Nie, jeśli te kulki są rzeczywiście dwie, nie, nie, nie ma ich więcej, czyli jest ok. No dobra, czyli zrzucam sobie ostatnią kulkę i detonuję żółtą dyskietkę, chociaż może się jeszcze wstrzymam, zobaczę, czy tutaj nie ma jakichś żółtych dyskietek. Mogę sobie zjeść trochę tych spinek, bo tu w sumie nic trudnego nie ma, ale tu żadnych dyskietek żółtych nie ma raczej. Czyli mogę sobie zdetonować na spokojnie. Ok. Dyskietka zdetonowana. Spinkę zjem, no i w końcu ukończę tą lewą część pomieszczenia, mogę się wziąć za to. A tu widzę, jest dużo prościej niż tam, bo tylko właściwie zjeść spinki trochę. Trzeba sobie poprzepychać kulek. No ale to nie jest jakieś tam bardzo trudne zadanie do wykonania.
Zwłaszcza, że już chciałbym zauważyć, że jestem dokładnie w połowie gry, bo misji jest równo sto jedenaście, a jakby podzielić sto jedenaście na dwa, to jest pięćdziesiąt pięć i pół, no czyli pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, czyli jestem właśnie w połowie gry. W ciągu półtora miesiąca udało mi się nagrać pół gry. No myślę, że to dosyć szybko mi idzie, ale to też dlatego, że właśnie te misje z początku były bardzo łatwe i wykonanie zajmowało mało czasu, natomiast teraz zajmuje już ich wykonanie coraz więcej czasu. No bo po prostu są coraz trudniejsze. Im później, tym jest no, stopniowo coraz trudniej. Dobra, co tutaj? Trzeba zrzucić yy, dwa, cztery kulki. Trzeba zrzucić cztery kulki i dostać się do ostatniej potrzebnej spinki. Te trzy można by tak, jeżeli ja bym zrzucił te kulki i poszedł w prawo, to tu by jedna kulka była, yy, dwie by spadły, potem ja bym mógł przepchnąć i byłoby dobrze, a tam u góry będę mógł zrobić podobnie. Chociaż, chociaż... Mm, nie wiem, bo jak kulka spadnie tu, spinka spadnie za nią, aha, i ona spadnie sobie tutaj. Czyli nie ma problemu. Zresztą nawet jeśli bym nie mógł kulki przepchnąć, to odchodzę w prawo i ona sama spadnie. No ale wszystko poszło dobrze i misja pięćdziesiąta piąta ukończona pomyślnie.